Siemaneczko, Evil z tej strony. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie kupiłem tej gry, tylko dostałem ją od jej twórców. Chciałem wam jednak na przyszłość obiecać, że to, iż gra została mi podarowana, nigdy, ale to przenigdy nie wpłynie na jej końcową ocenę. Jeśli gra będzie marna, to zjadę ją bez litości. Macie na to moje słowo. Skoro mamy już to za sobą, przejdźmy do samej recenzji.
Evil.
A więc Valfaris to cudownie brutalna, dwuwymiarowa platformówka z naprawdę niesamowitą heavy metalową ścieżką dźwiękową, która idealnie wręcz współgra ze zniszczeniem rozgrywającym się na ekranie. Jak widzicie, na początku trzeba powiedzieć co nieco o naszym protagoniście. Kim jest, jak znalazł się w obecnej sytuacji. Wcielamy się więc w postać księcia Theriona. Fun fact, Therion z greki dziki zwierzę bądź bestia. Także jako konstelacja wilka. Mi natomiast od razu do łba przychodzi nazwa szwedzkiego metalowego zespołu Therion, co idealnie współgra w sumie ze stylistyką gry. Książę Therion po długiej podróży przez przestrzeń kosmiczną dostaje inwolicję, że zaginiona forteca Valfaris, należąca do jego rodu, nagle ukazała się na orbicie umierającego słońca. Kiedyś Valfaris była samowystarczalnym rajem, teraz została niczym kapitanie Bombie opanowana przez złych kosmitów, których pokonać może tylko Therion. No tak twórcy mówią o tej grze, jakby takie wstęp do, do historii. A tak naprawdę to tak nie byli kosmici, tylko wszechogarniający mrok, a nieustraszony syn Valfaris powraca do domu, aby odkryć prawdę o tym, dlaczego jego ojczyzna została skazana na zagładę oraz pokonać najmroczniejsze zło to czające się w jego sercu. Brzmi ambitnie, nie? Niespecjalnie. Ale powiedzmy sobie szczerze, tego rodzaju tytuł na pewno nie miał na celu przyciągnąć nas swoją historią, tylko czymś innym, co będzie działo się na ekranie. A więc na dzień dobry twarde lądowanie naszego statku kosmicznego zostaje zamortyzowane za pomocą grupy przeciwników, czym płynnie przechodzimy do samouczka, którego powinniście teraz widzieć na ekranie. Dowiadujemy się z niego, że do dyspozycji mamy trzy rodzaje broni, jak skakać, jak się poruszać. A same te bronie będziemy niezwykle często wykorzystywać do rozczłonkowywania naszych cudownych adwersarzy pikselowych. Pierwszą klasą broni, którą odkrywamy, jest pistolet. Dużo nie trzeba tu myśleć. Pistolety, sidearmy, karabinki, miotacze plazmy, wiele innych będziemy broni odblokowywali. Jest ich chyba z osiem dostępnych. Więc nasze takie podstawowe narzędzie pracy, które będziemy wykorzystywali do przebijania się przez zastępy wrogów z dystansu. Nie żałujcie pocisków, w tej broni amunicja jest nielimitowana, nie ma też żadnych mechanik przegrzewania się amunicji czy czegoś tego typu, więc spust ciśnięty, jeżeli to możliwe, albo klikamy cały czas, aż nam palec zbieleje i ura, do przodu!
Drugą klasą broni jest broń biała. Zaczynając od energetycznego miecza, który mamy w dłoni, przez klasyczne wielkie miecze, mackobicze, siekiery, urwane macki pająków. Wszystko, co każdy amator dekapitacji może sobie wyobrazić. No dobra, nie wszystko, ale wybór jest całkiem spory, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Bronie te różnią się nie tylko wyglądem, lecz także parametrami typu zasięg obrażenia, prędkość zamachu. Wszystkie mają większą siłę rażenia od broni krótkiej, więc ich głównym zadaniem jest szybkie rozprawienie się z przeciwnikami, którzy wejdą z nami w zwarcie. Kogo ja próbuję oszukać? <laughs> No, będziemy wchodzić w zwarcie, wybijając z wyskoku siekierę w głowę kolejnego przeciwnika z mocno niepokojącym uśmiechem na twarzy, kiwając do przecudownie dobranej ścieżki dźwiękowej głową. Broń biała ma jeszcze jedną bardzo ważną funkcję, o której prawie zapomniałem wspomnieć, to iż to, iż zabijanie nią przeciwników regeneruje nam energię, która służy do dwóch rzeczy. Więc płynnie przechodząc do trzeciej klasy broni, nazwałbym ją po prostu bronią ciężką, energetyczną. Są to C K M-y, shotguny, wyrzutnie rakiet, miotacze płomieni. Wszystko takie bronie, które można wyobrazić sobie z innych tytułów jako bronie po prostu ciężkie. Bezsprzecznie największy damage one wywalają z siebie wśród tych broni, które mamy, no ale jest to jakby spowodowane tym, że one jako jedyne mają amunicję i tą, tą właśnie energię. Więc oprócz szczególnych sytuacji, gdy znajdziemy na mapie power-upa, jest takie znajdźki są, one trwają mniej więcej dwadzieścia sekund, taki power-up jak quad damage mniej więcej, tylko że w tym wypadku nie kończy się nam energia i możemy tłuc tych broni non-stop. Jest dwadzieścia sekund takiej totalnej rozpierduszki z głośniejszą muzyką. Ale to jest tylko taki, naprawdę te bronie są takim dodatkiem przy boss fightach bardziej, gdzie miesza się walkę w zwarciu przy użyciu miecza i ładowaniu energii z najszybszym możliwym deponowaniem ołowiu na odległość w wrogą twarz uciekając. Więc tak w kółko atakujemy w zwarciu, cofamy się, strzelamy na odległość, atakujemy i taki, że tak powiem, trybie walki odbywają się później. Jak, jak mnie znacie, to ja lubię walczyć w mocnym zwarciu, dlatego polecam miks pierwszego dostępnego energetycznego miecza, który według opisu oferuje szybsze ładowanie energii z shotgunem. In your face, sucker! Drugą rzeczą, na którą możemy zużywać energię, już taka mała dygresja, to, to odpłynąłem mówiąc, co chciałem powiedzieć, a zarazem ostatnią częścią naszego arsenału jest energetyczna tarcza. Tarcza jak tarcza. Dusimy guzik i pojawia się przed nami pole siłowe, które odbija lecio-, lecące w nas pociski kosztem energii po przyjęciu uderzenia. Ale jest haczyk. Jeśli uruchomimy tarczę dokładnie na moment przed uderzeniem w nas pocisku, zadziała ona jak na zasadzie magnesu i przechwyci pocisk. Tarcza staje się wtedy bronią ofensywną. Dopóki trzymamy wciśnięty guzik od tarczy, możemy ją celować i wystrzelić pociskiem przeciwnika w twarz. To jest bardzo fajna, przydatna umiejętność.
No i teraz, gdy już poznaliśmy cały arsenał, wiemy jak się posługiwać broni, może porozmawiamy chwileczkę o mechanice tej gry i upgrade'zie postaci, który jest dostępny. Więc na górze ekranu widzimy dwa paski ekran, dwa paski, <laughs> które informują nas o stanie zdrowia i energii. W prawym górnym rogu z kolei pojawia się informacja o liczbie kamieni rezurekcji. I kamienie owe znajdujemy w przeróżnych miejscach na planszy i są one tak jakby walutą ciekawej mechaniki. Więc podstawową ich funkcją jest uaktywowanie ołtarzy, na których będziemy po śmierci się wskrzeszać. Po prostu wkładamy kamyczek i gdy zginiemy, będziemy się tutaj pojawiać. I będziemy to robić dość często. Tak samo w tym miejscu możemy ulepszać bronię, tak jakby po aktywowaniu kamienia takiego rezurekcyjnego. Natomiast jeżeli zdecydujemy się, że nie uruchamiamy tego kamienia, a zachowamy je przy sobie w ekwipunku, nasza pula życia będzie wzrastać. Czyli mamy dwa kamienie, mamy ciut większy pasek, dziesięć kamieni, dużo większy pasek. Więc jeżeli lubisz ryzyko, dostajesz nagrodę. Risk reward. Po pokonaniu każdego z bossów limit będzie wzrastał o jeden, ee, więc zarazem ten cała pula dostępnej energii będzie dla nas zwiększona. Warto też zawsze trzymać z dwa trzy zapasu, nawet jak gramy bardzo ostrożnie, gdyż po niektórych walkach z bossami pojawiają się takie specjalne kolumny, w których możemy wydawać te kamienie rezurekcji na kamienie służące do ulepszania broni. Tak więc właśnie a propos tych ulepszania broni, to bronie są one ulepszane za pomocą krwawego metalu. Blood metal! To jest waluta znajdowana na mapie, na kupach czaszek, które czasami się gdzieś pojawiają, które trzeba zniszczyć w sekretnych pomieszczeniach, bądź niektórzy trudniejsi przeciwnicy też dropią. Niestety nie można farmić tego, że powiedzmy zabić, podnieść, zginąć, zabić, wtedy po drugiej śmierci przeciwnika zazwyczaj po prostu już jest tylko leczenie. I z tego co widziałem, praktycznie każda, chyba jeden wypadek był, że miała trzy poziomy ulepszeń, tak co każda broń ma cztery poziomy ulepszeń, no i liniowo to wzrasta. Pierwsze ulepszenie trzy punkty, trzy blood metale, drugi sześć, potem chyba siedem i, i jakieś dodatkowe materiały później ulepszające, które zdobywam pod koniec gry. Więc same te ulepszenia potrafią zmienić jakby sposób działania broni. W wypadku na przykład pistoletu zamiast jednego pociska lecą bodajże trzy wtedy, bądź dwa pociski na początku wlatują po jednym ulepszeniu i tam delikatnie zwiększają się obrażenia. W innej broni może to być tylko, że tak powiem, statystyka zmienia się, czyli zwiększa się e, szybkostrzelność, zasięg uderzenia, chociaż to wtedy ciut większy ma chyba smugę taką, jak na przykład mieczem się macha. I tego typu zmiany. Jest to dość prosta, prosta w obsłudze mechanika, więc tutaj nie da się w żaden sposób pogubić. Więc jak już poznaliśmy historię, poznaliśmy mechanikę, no to teraz coś trzeba powiedzieć o samej grze. Nie chciałem tu opowiadać jej przebiegu, bo absolutnie każdy powinien poznać ją sam grając, bo to bez sensu, że ja wam tutaj spoileruję, jak to będzie wyglądało. Eee, więc też tutaj <laughs> akurat spoilery tutaj, no to <laughs> gra polega na tym, że tłuczemy wszystkich dookoła przeciwników, więc coś tam na pewno zostanie ukazane na, na podglądzie, gdzie, gdzie, gdzie tłukę jakiegoś bossa na przykład, bądź umieram z nim. Więc po prostu od początku do końca jest intensywnie i tłuczenie.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Gra jest trudna. Jest naprawdę trudna. Mówię to z perspektywy gracza z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w graniu i takie gierki, jak tutaj są teraz tworzone, to takie one po prostu kiedyś były. To nie jest tak, że to jest takie cofnięcie grafiki. Takie były, to byłaby super gra dwadzieścia lat temu, gdy grałem w takiego typu tytuły. Więc <laughs> no wtedy, wtedy jak ja grałem za mało lata, to taki grafika była nowością, a nie retro przejściem. Więc jako, że też przeszedłem większość Souls-like'ów, czyli Bloodborne'ów i tak dalej, ta gra ma poziom trudności dużo, dużo wyższy. Niech, niech wam zasugeruję coś, że w ciągu przejścia zginąłem prawie pięćset razy. Na końcu się pojawi podsumowanie. Prawie pięćset śmierci. No, więc, ale muszę powiedzieć jedno, że poziom trudności tej gry jest niesamowitą jej zaletą zarazem. Ani razu nie miałem wrażenia, że gra jest nieuczciwa, że mechanika jest zwalona, że gdzieś tam mnie przylagowało. Zawsze wiedziałem, że to ja gdzieś popełniłem błąd i po każdej śmierci tylko zaciskałem zęby i ruszałem do kolejnego podejścia. Nie mówię tu tylko o samych wrogach. Niektóre elementy platformowe potrafiły mnie zatrzymać na dobre dziesięć minut. <laughs> Chyba się starzeję. Co do przeciwników. Są ich hordy. Niekończące się zastępy wrogów nieustannie zalewają ekran, a chwilę później posadzkę swym ścierwem. Gra zmusza nas do tego, abyśmy cały czas parli do przodu i nie oglądali się za siebie. Jest to platformówka, co za tym idzie jumping puzzle, że trzeba przeskakiwać między platformami, łapać się czegoś, przeskakiwać nad przepaścią, nad kolcami. To jest na porządku dziennym, co chwileczkę takie mamy, więc jeżeli wypadliście z obiegu w tego typu grach, <clears throat> ja, <clears throat> to na pewno y, parę razy o milimetr miniecie się z platformą bądź chwytem i poznacie się bliżej z kamieniem rezurekcyjnym. Pozdrowionko i lecimy dalej. Regularnie gra y, serwuje nam boss fighty. Małe, duże, są takie mini, mini bossy, można powiedzieć, takie przerywniki, że trzeba coś tam rozwalić, ruszającego się, skaczącego, żeby przejść dalej na mapie, otworzyć jakieś drzwi, a potem do jakichś większych. Więc łatwiejsze z, z nich są takie, że uda nam się, powiedzmy, przejść za pierwszym razem, no może za drugim, może są ze dwa takie proste, <laughs> ale są też takie, które będziemy powtarzać dziesiątki razy. <laughs> Naprawdę nie żartuję, dziesiątki razy, dwudziestki razy, pięćdziesiątki razy. Przeskakiwanie ciosów, blokowanie, parowanie, kucanie pod czymś, zestrzeliwanie pocisków, uniki. Do tego mechanika każdego bossa jest inna. Na dodatek przeciwnicy nie atakują regularnie, jak w innych grach, potrafią się na przykład wstrzymać. Raz uderzyć w ciągu sekundy, raz w ciągu pół sekundy, odczekać dłużej, ciut krócej, żeby wytrącić cię z równowagi. Możesz jak maszyna się nauczyć czegoś i pyk, czymś cię zaskoczy. Więc niektórzy przeciwnicy naprawdę potrafią zajść za skórę, ale podkreślam po raz kolejny, za każdym podejściem uczyłem się na tych mechanik, wprowadzałem poprawki w taktyce, zmieniałem broń, gdy była do tego potrzebna zmiana, dostosowałem się do tej walki i <laughs> gdy zadawałem kończący cios, naprawdę czułem satysfakcję ze zwycięstwa. No chyba że ułamek sekundy później umierałem z powodu mechaniki śmierci danego bossa albo jakiegoś ada, który się pojawiał, którego nie zauważyłem i mnie dobijał. Patrzę na ciebie, cholerna oso.
Zresztą ci, co widzieli to na streamie, gdy nagrywałem tło, to mieli kupę śmiechu, gdy, gdy po prostu po dziesiątym, dwudziestym podejściu ja sukces, wstaję z krzesła, zaskakuję ręce z góry, wnoszę, Wiktorię pokazuję, a tu mnie ad drapnął w stópkę. Dziękuję, powtórka. <laughs> Tak więc co do takiej mechaniki ruchu jeszcze i strzelania, wymaga to przyzwyczajenia, gdyż na przykład strzelanie po skosie, tu działa to jakby w kątach czterystu pięciu stopni, czyli możemy do przodu pod kątem czterdzieści pięć stopni w górę, dziewięćdziesiąt stopni pionowo w górę, za siebie, no za siebie nie, odwracamy się po prostu. Więc nie ma, nie ma miejsc pośrednich do strzelania. I gdy próbujemy strzelać po skosie, no to automatycznie idziemy do przodu, więc trzeba tutaj się przyzwyczaić do tego, że trzeba dusić przycisk tarczy, nawet jak nie chcemy blokować, aby, aby, aby wykonać strzał po skosie. Po prostu gdy będziemy się tak skupimy na strzelaniu do góry, do góry, do góry, nagle patrzymy, o, <laughs> cześć, przepaść. Więc trzeba po prostu nauczyć tej mechaniki i też zapamiętać, gdy, gdy w czasie lotu chcemy coś zblokować, automatycznie jakby coś nas łapie za tyłek i ściąga do ziemi. Nie możemy lecieć do przodu z tarczą wyciągniętą. Automatycznie spadamy wtedy. To też może być używane w wypadku, gdy rozpędzimy się do skoku i nagle przepaść, to wtedy szybka tarcza i spadniemy w miejsce do dołu, nas ściągnie wtedy automatycznie, więc takie ewentualne, ewentualne uniknięcie walki. Same animacje z kolei, płynność ruchów, ataków jest na bardzo wysokim poziomie zrobione. Nie mogę się absolutnie do niczego przyczepić. A! Zapomniałem także wspomnieć o super smaczku. Za każdym razem, gdy uda nam się znaleźć broń, one są zazwyczaj schowane w zbiornikach, takich rozbijamy zbiornik i w tym momencie w głośnikach zaczyna dobiegać ostrzejsze metalowe granie, a nasza postać pochyla się i zaczyna machać piórami na głowie, jak na metalowym koncercie. Takie... Lubię to. A co połączone właśnie z moim czarnym metalowym serduszkiem powodowało, że sam mimowolnie zaczynałem machać do rytmu niegdyś moją bujną czupryną, wznosząc obie dłonie z diabelskimi rogami w powietrze. <laughs> No ale lećmy dalej. Przy moim poziomie umiejętności przejście tej gry zajęło mi około dziesięć i pół godziny. W tym czasie nie nudziłem się ani przez chwilę. No może pod sam koniec dostawałem nieustanne bęcki na ostatnim etapie, gdzie ostatnia sama walka z bossem. Nie będę spoilerował, sami się ucieszycie podchodząc do tej walki. Przeciwnicy praktycznie nie powtarzali się przez większość gry. Pod koniec może była jakby powtórka z tych przeciwników większych, co byli na początku. Natomiast tak jak w innych tytułach często są używane te same A D, że tłucze się to same przeciwników przez godziny wręcz, no to tutaj tego nie ma. Tutaj na szczęście co chwileczkę no i nowy rodzaj przeciwników, nie tylko że reskiny, tylko zupełnie jakby inne mechaniki całego działania mają, więc myślę, że w tym wypadku było to konieczne, bo przy ilości zgonów, jakie zaliczamy w tej gierce, powtarzając planszę jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, a nie daj Boże jeszcze jak oszczędzamy te kamienie i chcemy dobiec gdzieś dalej, no to mogłoby nastąpić takie szybkie znudzenie, że mamy te same postacie i zamiast planszy przechodzić przez pięć minut, przechodzimy ją przez dwie godziny, bo, bo powody. No i te samych przeciwników powtarzających się zamiast zmieniających, no to to byłoby mocno uciążliwe. No więc tutaj absolutnie tego nie ma. I wszystko tutaj jakby ładnie jest złożone i powodowało to, że za każdym nowym etapem rozgrywki trzeba było uczyć się nowych mechanik przeciwników. No i tak, co do lokalizacji, jak wiecie, ja zawsze gram w języku ojczystym gry, czyli jeżeli gra jest po angielsku, to gram ją po angielsku, gdyby była pewnie po rosyjsku, to prawdopodobnie wysłucham jej po rosyjsku bądź po polsku, bo dobrze by się przetłumaczyło, ale nigdy nie gram w gry, powiedzmy, angielskie po polsku. Taka zasada po prostu. Ona została stworzona w tym języku, jest najbardziej opracowany i jako, że chcę poznać gierkę w najlepszym jakby jej wersji, no to taką będę właśnie oglądał i słuchał. Angielski jest dobry u mnie, więc też nie ma z tym problemu. A dla tych, co angielski mam na poziomie żłobkowym, dostępna jest też polska lokalizacja. Nie testowałem jej, bo tak jak mówiłem, nie używałem, ale jest dostępna, więc dla tych, którzy wahają się, czy kupić, bo, bo, bo nie będą rozumieli tych czterech, czterech zdań, które się pojawiają w grze, żeby złapać historię, no to jest dla was to przygotowane. No i tak, przejdźmy już chyba do samej oceny gry. Tutaj wahałem się, czy używać jakiejś skali numerycznej, czy, czy bardziej opisowych metod. To jest pytanie dla was. Jak, jak wam odpowiada taka forma, czy inna? Ja się uczę. To jest, tak jak mówiłem, pierwsza, albo nie mówiłem, <gasps> może nie mówiłem, to jest moja pierwsza recenzja. Więc tutaj będzie, może zacznijmy od takiej opisowej. Więc statystyką taką, gdy jeszcze za bardzo dawnych czasów, gdy był Secret Service jako takie czasopismo do, do czytania o grach, bo nie było internetu, była tam taka wartość, nazywała się miodność, która mi zawsze bardzo pasowała, czyli jak bardzo gra wciąga i na ile można stracić przy niej poczucie czasu. Takie, jak po prostu miodna jest ta gra. W tej wypadku, w tej kategorii powiem wam, że ta gra to jest bagno. Tak mocno wciąga. Przy każdym zasiedzeniu znikało pięć godzin praktycznie. <laughs> A siadałem tylko do krótkiej sesyjki na chwileczkę, więc miodność absolutnie na plus, absolutnie na plus. Gdybym miał dać numerek, coś koło siedem na dziesięć, jeżeli chodzi o miodność. Muzyka i efekty dźwiękowe, bo to w tle nam będzie mocno dawało po uszach, więc dla mnie jako fana ciężkich brzmień muzyka przygotowana przez Corta Victora Bryanta, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem to, byłego gitarzystę heavy metalowego zespołu Celtic Frost, połączona z kakofonią grzmiących broni i jęków rozcinanych wrogów, był jak miód dla moich uszek. Dlatego ta miodność. Ostatni raz ciężkie brzmienia, tak przyjemne i połączone z rzezią, mogłem usłyszeć w Doomie. Solidny plus, więc tutaj absolutnie też grubą, tłustą siódemkę mogę dać. Jeżeli oczywiście idziemy liczbowo. Co do grafiki, no to nie da się tu ukryć, że to jest gra pixel artowa, więc ciężko nazwać zlot pikseli w barwach New Retro Wave'a szczytem graficznej technologii. Pozostaje to więc tylko kwestia gustu dla osoby grającej. Dla mnie wszystko tutaj było schludnie, ładnie wyglądające, totalnie okej. Więc y, ciężko mi to opisać, jeżeli jakąś skalę mam dać, no to powiedzmy graficznie cztery na dziesięć, pięć na dziesięć w wypadku gierki, no jakie teraz mamy dookoła na świecie, wyglądają po prostu jak, jak żywość. Jeżeli chodzi o taką stricte pixel artową jakość, no to siedem, sześć, siedem, coś w tym stylu.
No i taką ostatnią jakby wartością, można powiedzieć, jest sama wartość gry. Więc tutaj bym przeliczył jakość ogólną tej gry, ile spędziliśmy na niej czasu, do ilości cebulionów, jaką trzeba za tą gierkę zapłacić. Z tego co mi wiadomo, bo też to jakby nie jest potwierdzone, tylko dostałem przeciek od devsów, bo ta gierka nie ma jeszcze informacji oficjalnej o Steamie i jej cenie, gdyż to jest przedpremierowo nagrywane. Więc gra w dniu premiery ma kosztować około dwadzieścia pięć dolarów ze zniżką na początku e, ogłoszenia tego na Steamie chyba dziesięć procent, czyli coś koło dwudziestu, dwudziestu dwóch, trzech dolarów, czyli jakieś osiemdziesiąt złotych. Dość dużo jak na indie tytuł, mogę się domyśleć, ale moim zdaniem jest to gra absolutnie warta swojej ceny. Kupowałem gry triple A od dużych studiów, które kończyły się szybciej i nie dawały jednej trzeciej na takiego fanu jak ta gierka. Ci, co widzieli na streamie, widzieli po prostu, jak się cieszyłem, gdy przechodziłem kolejne etapy. Nie złościłem, cieszyłem. W przypadku takim jak tej gra warto przede wszystkim wspierać takie indie developerów jak tutaj, gdyż one nie tylko swoją estetyką e, przypominają mi stare dobre czasy gier, gdy nikt nie trzyma ci za rączkę, gry po prostu były niesamowicie ciężkie, mechaniki trzeba było rozkminiać samemu i no, po prostu było ciężko, no, było trudno, ciężko i przyjemnie. Widać, że dla twórców głównym celem tej gry, mam wrażenie przynajmniej takie, że nie było zdojenie z ludzi hajsu, a stworzenie gry, którą po prostu będzie dobra i będzie dawało dużo przyjemności z gry, że oni sami będą się dobrze bawili w nią grając, więc podsumowując całość, gorąco polecam zakup tego tytułu. Jeśli macie podobny gust co do mojego, no to widzicie, ja jestem zadowolony, mi pasuje. W skrócie mogę opisać tą grę jako przekozacką, ciężką, kosmiczną, heavy metalową platformówkę, która generuje dziki uśmiech na twarzy i ustrawię, i utratę, <laughs> przepraszam, utratę szkliwa na zębach. Od zaciskania, gdy po raz kolejny się gdzieś poślizgnęliśmy. Jeśli wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie proszę parę słów o tym, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Bardzo, bardzo zachęcam was do zamieszczania pod, zamieszczania pod filmem także jakieś konstruktywne krytyki oraz sugestii, co możemy tu poprawić, co możemy polepszyć.